Tunel będzie składał się z dwóch naw, równoległych rur o średnicy zewnętrznej niemal piętnastu metrów, wydrążonych przez maszynę T B M. Jezdnie znajdą się na głębokości do czterdziestu pięciu metrów pod powierzchnią terenu, a najgłębszy punkt konstrukcji sięgnie aż pięćdziesięciu jeden metrów w głąb ziemi. Dla porównania jest to głębokość odpowiadająca siedemnastopiętrowemu wieżowcowi zanurzonemu pod powierzchnią. Grubość obudowy tunelu wyniesie sześćdziesiąt centymetrów, co zapewni odpowiednią wytrzymałość konstrukcji na ciśnienie gruntu i wód gruntowych. Na całej długości tunelu zaplanowano dziewiętnaście przejść poprzecznych łączących obie nawy, które będą służyły przede wszystkim ewakuacji w sytuacjach niebezpiecznych, a odcinki wjazdowe do tunelu będą miały długość około sześciuset metrów. Do wydrążenia tunelu wykorzystana zostanie technologia T B M, polegająca na mechanicznym drążeniu za pomocą tarczy wyposażonej w ostrza, noże oraz dyski tnące wykonane ze stali o wysokiej wytrzymałości. Tarcza obraca się z prędkością około dwóch obrotów na minutę, a całość jest przesuwana przez siłowniki hydrauliczne. Dla zobrazowania skali przedsięwzięcia warto przytoczyć przykłady podobnych maszyn używanych w Polsce. Ta użyta przy budowie warszawskiego metra miała tarczę o średnicy sześciu metrów dwudziestu siedmiu centymetrów, długość dziewięćdziesięciu siedmiu metrów oraz masę całkowitą sześciuset piętnastu ton. Natomiast T B M, która drążyła tunele pod Martwą Wisłą w Gdańsku, posiadała tarczę o średnicy dwunastu metrów sześćdziesięciu centymetrów, miała dziewięćdziesiąt jeden metrów długości i ważyła dwa tysiące dwieście ton. Maszyna przewidziana dla szczecińskiego tunelu będzie jeszcze bardziej imponująca. Choć pięciokilometrowy tunel pod Odrą będzie najdłuższym tunelem drogowym w Polsce, w skali europejskiej plasuje się dopiero w drugiej dziesiątce. Najdłuższym tunelem drogowym na Starym Kontynencie i jednocześnie na świecie jest norweski Lardal o długości dwudziestu czterech kilometrów i pięciuset dziesięciu metrów, łączący miejscowości Lardal i Arland. W dwa tysiące trzydziestym trzecim roku Norwegowie planują otwarcie tunelu Rogfast, który pobije trzy rekordy jednocześnie. Będzie najdłuższym tunelem drogowym, dwadzieścia siedem kilometrów, najdłuższym tunelem podmorskim i zarazem najgłębszym, trzysta dziewięćdziesiąt dwa metry pod powierzchnią morza.